Liczba lekarzy na sto tysięcy osób w Polsce rośnie.
Wydatki na opiekę, publiczną opiekę zdrowotną w stosunku do P K B rosną.
Ale powolutku.
Powolutku, ale rosną.
Powolusieńku. Co jeszcze rośnie? Liczba dni, które trzeba przeznaczyć na oczekiwanie na specjalistę w służbie zdrowia. Będziemy się starać przyjrz- przyglądać temu paradoksowi, o co tu w ogóle chodzi.
Skąd te kolejki?
Skąd te kolejki? Siemanko, witam w moim pokoju, nazywam się Kamil Fejfer.
A ja, Łukasz Komodej, kłaniam się nisko.
Jesteśmy Ekonomia i cała reszta i dzisiaj bierzemy się za rzecz, którą, która prawie najbardziej wkurza Polaków, czyli służbę zdrowia, która chyba jest nie za mądrze pomyślana.
No, w każdym razie jest na co narzekać.
Jest na co narzekać. Odcinku! Przybywaj! Czekaj, łyczek. A więc.
A więc jest Fundacja Watch Healthcare, która, która od dwa tysiące dwunastego roku tworzy takie badanie, które się nazywa Monitor W H C, od skrót nazwy tej organizacji, i mierzy kolejki w naszej publicznej opiece zdrowotnej, to znaczy czas oczekiwania na tak zwane wykonanie świadczenia.
Mhm.
To świadczenie to jest albo wizyta u lekarza, wizyta u specjalisty przede wszystkim, na wykonanie badania, na wykonanie jakiegoś zabiegu chirurgicznego, na rehabilitację, no wszystkie, wszystkie te procedury, które, z których możemy korzystać w publicznej opiece zdrowotnej.
Mhm.
Okazuje się, że od połowy dwa tysiące dwunastego roku do października, listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli przez dwanaście i pół roku, ta kolejka wzrosła z dwóch i dwóch dziesiątych miesiąca do czterech i dwóch dziesiątych miesiąca.
Mhm. Mhm. Tak, co, co jest w ogóle też dosyć zaskakujące, bo pewnie już się przyzwyczailiście i może nawet znudziliście, a część z was nawet się zdenerwowała na to, że my tutaj proponujemy rodzaj tak zwanego nowego optymizmu, tylko z takim trochę bardziej socdemkowym skrętem, czyli generalnie jeżeli się przyjrzy bardzo wielu wskaźnikom w Polsce, to okazuje się, że jeżeli bierzemy dekadę, to ten postęp jest naprawdę, na, naprawdę wyraźny, w naprawdę w bardzo wielu wskaźnikach. Jeżeli patrzymy jeszcze dalej, czyli dwie dekady, to oj, oj, oj. E, Ale to nie działa, e, jeśli chodzi o, o, o kolejki do lekarza.
Kolejki do lekarza.
To jest jakby trend zupełnie,
Tam jest bardzo wyraźny trend rosnący.
zupełnie, zupełnie e, odwrotny. Co, co jest zaskakujące, jeżeli właśnie weźmiemy pod uwagę takie wskaźniki, jak choćby te nakłady na, na, na służbę zdrowia, które są.
Które wynoszą według Eurostatu w, mniej więcej w tym samym przedziale czasu, czyli od dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, e, wydatki publiczne na opiekę zdrowotną wynosiły w Polsce od cztery i czterdzieści cztery setne do siedem, do cztery i siedemdziesiąt setnych P K B.
Mhm. Czyli był, był wzrost, ale on był trochę żałośnie ma- mały, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę średnią unijną, która wynosi osiem i czterdzieści dwa procent P K B.
Albo na przykład statystyki Niemiec, gdzie jest jedenaście, prawie jedenaście procent P K B opie-, wydatków na opiekę zdrowotną.
Tak, co? Ja, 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 ja tutaj tylko zrobię taką małą gwiazdkę, bo to też wiele zależy od kształtu samego systemu, bo w Stanach Zjednoczonych to chyba jest jakieś wariackie siedemnaście procent, a...
Nie, to co teraz mówimy, to są wyłącznie publiczne wydatki, to znaczy to jest finansowane ze składek ubezpieczenia zdrowotnego oraz z budżetu państwa.
Aha. Okej, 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 rozumiem. Okej. Mhm, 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 mhm.
To znaczy w niektórych krajach jest tak, że trochę inaczej wygląda system składkowy i na przykład to budżet finansuje generalnie wydatki zdrowotne.
Mhm. Jasne, jasne, jasne. E, no dobrze, to w każdym razie, jeżeli byłoby tak, że te wydatki pozostają dosyć stałą częścią P K B, powiedzmy, a mamy delikatny wzrościk, jak powiedziałem, dosyć żałosny, to ta dostępność, przynajmniej tak zupełnie hipotetycznie, nie powinna się pogarszać, co najwyżej powinna pozostawać w, na stałym trendzie, stałym plateau, z jakimiś tam fluktuacjami w zależności od, nie wiem, epidemii grypy na przykład.
A tymczasem wyraźnie nam się pogarsza i to w dość szybkim tempie, bo ten miesiąc, dodatkowy miesiąc czekania w kolejkach nam przybył przez siedem ostatnich lat mniej więcej.
Mhm, mhm. Masz to coś tutaj, bo ja chcę do, do tych lekarzy. Yy...
Jedna, jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to jest, że krytycy tego badania mogliby powiedzieć, no dobrze, ale jeżeli badanie, ta ostatnia edycja, gdzie wyszła aż cztery i dwie dziesiąte miesiąca czekania w kolejkach, było realizowane w październiku, listopadzie, no to znaczy, że w końcu roku, a wtedy się kończą pieniądze z N F Z-u na różnego rodzaju procedury medyczne i wielu zabiegów się nie przeprowadza, tylko czeka na nową pulę od stycznia czy od lutego.
Mhm. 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 Mhm.
Więc y, y, uspokajam, że jeżeli popatrzymy na statystyki z właśnie badania Monitor W H C, dla, wykonane też właśnie w końcówce roku, to widzimy postęp. Choćby w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku była przedostatnia edycja i to było trzy i sześć dziesiątych miesiąca, czyli dobre, dobre sześć dziesiątych miesiąca mniej niż teraz.
Mhm. Mhm. Zajrzeliśmy do Eurostatu, żeby zobaczyć, jak wygląda sprawa z lekarzami na, na sto tysięcy mieszkańców. W Polsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku to było trzysta, około trzysta sześćdziesiąt lekarzy na sto tysięcy mieszkańców. Teraz prawdopodobnie jest więcej, bo, bo, bo naprawdę sporo lekarzy się kształci, ale w dwa tysiące trzynastym roku było to tylko dwa tysiące dwieście dwadzieścia cztery lekarzy. Żeby było śmiesznie, jeżeli zobaczymy też na, na, na inne kraje, to okaże się, że mniej lekarzy na sto tysięcy mieszkańców jest w Francji, w Belgii, a nieco więcej, ale nie jakoś tak strasznie dużo więcej w Holandii czy czy w Irlandii. Więc znowu, jeżeli wracamy do, do tej kwestii wzrostu długości oczekiwania, wzrostu oczekiwania, wzrostu te, czasu oczekiwania, to, to nie gra, w sensie te dane odnoszące się do, do liczby lekarzy na sto tysięcy mieszkańców powinny spowodować tak zupełnie intuicyjnie, że ta dostępność, kole-, kolejki się skracają.
Czasu oczekiwania. Kolejki się powinny
Nie robią tego.
No przybyło nam, jeśli chodzi o przeliczenie na sto tysięcy mieszkańców, to przybyło nam prawie pięćdziesiąt procent lekarzy.
Mhm, mhm.
Jestem bardzo zaskoczony w ogóle tą statystyką, bo nie, nie sądziłem, że przybyło nam aż tylu lekarzy w ciągu kilkunastu lat.
To prawda. To prawda, jeżeli, jeżeli sobie, z, bo Eurostat masz też e, takie dane, które odnoszą się do, do liczby, do, do zmiany liczby lekarzy na sto tysięcy mieszkańców między dwa tysiące siedemnastym a dwa tysiące dwudziestym drugim, no to tak szybki rzut oka, wydaje się, że w Polsce przybyło tych lekarzy najwięcej w ogóle w, w całej Unii Europejskiej, więc znowu, no już nie chcę mówić postęp, no jakby zmien-, zmieniają się liczby, które powinny działać tak, jak nie działają. Czyli
Czy, znaczy odpowiedzieliśmy, wiedzieliśmy, że mamy problem, że starzejące się społeczeństwo, et cetera, więc powinniśmy mieć więcej lekarzy. Lekarzy mieliśmy mało w ogóle w porównaniu do średniej unijnej, więc kształciliśmy więcej lekarzy.
Mhm. Mhm.
I gucio.
Mhm.
Dalej mamy rosnące, wydłużające się kolejki do, do specjalistów, do zabiegów, do badań.
Tak. Zwłaszcza, zwłaszcza, że mam, my mamy w ogóle więcej e, specjalistów, lekarzy specjalistów na sto tysięcy mieszkańców e, niż generalnie Europa Zachodnia. E, mamy za to mniej lekarzy pierwszego kontaktu, więc jakby to wiele zależy też od, od kształtu tego, jak ten w ramach tego systemu ci lekarze są dysponowani. Oczywiście ta liczba lekarzy na sto tysięcy mieszkańców jest w jakiś sposób korelacyjna i nie jest to, nie jest to jedyny, nie, jedyny wskaźnik mówiący o, o jakości i o dostępności. Na przykład najwięcej lekarzy na sto tysięcy mieszkańców jest w, w Europie, w Grecji. No, bo Grecja nie słynie z tego, że ma najlepszą służbę zdrowia i najkrótsze kolejki w Europie.
Podobnie Portugalia, która jest na drugim miejscu.
Tak, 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 tak. No ale później już jest Austria. Więc, <laughs> więc to raczej chodzi o, o, o to, żeby, żeby cały system skleić jakoś tak, żeby, żeby to, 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 to grało.
Mhm.
Ale em, czy przechodzimy już do tego, co, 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 co myślimy, że jest e, przyczyną tego wszystkiego, tego ambarasu?
No chyba tak, chyba tak. Znaczy jeszcze możemy powiedzieć o korzystaniu z prywatnej służby zdrowia.
A, tak, to, to, to jest bardzo ciekawe, ponieważ od dwa tysiące drugiego roku do dwa tysiące dwudziestego trzeciego znacznie zmalała liczba osób, która korzysta tylko z publicznego, publicznej opieki zdrowotnej, wzrosła odsetek osób. Wzrósł odsetek osób, które korzysta mieszanie z tego, z tego
No z płatnych, z płatnych wizyt lekarskich, czy to w ramach abonamentu, czy w ramach jednorazowej opłaty.
No, jest, tak, z płatnych i bezpłatnych. W dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące drugim roku czterdzieści sześć procent korzystało tylko z publicznej służby zdrowia, w dwa tysiące dwudziestym trzecim dwadzieścia cztery procent.
Z publicznej.
Z kolei jeżeli mowa, mowa o mieszanym, no to dwadzieścia siedem procent było w dwa tysiące drugim, w dwa tysiące dwudziestym trzecim to była już połowa i wzrosła, wzrósł również odsetek osób, które korzystają tylko z, z prywatnego.
Prywatnej.
prywatnego. Żeby było śmiesznie, jednocześnie znacznie wzrósł odsetek osób, które uważają, że to państwo powinno dbać o ochronę zdrowia. C B O S zadał takie pytanie, czy uważa pan, pani, że ochrona naszego zdrowia jest obowiązkiem? Tu, tu są takie odpowiedzi do wyboru. Przede wszystkim państwa, przede wszystkim nas samych. I w dziewięćdziesiątym trzecim roku siedemdziesiąt cztery procent osób uważało, że przede wszystkim nas samych, czyli
Ale tak dokładnie tyle samo w dwa tysiące dwunastym roku.
E, dobra, i, ale w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku było to już niecałe czterdzieści procent. E, więc jakby widać, że odsetek osób, które korzystają w jakiejś części z, z świadczeń prywatnych, jest skorelowany z tym negatywnie, czekaj, e, dobra, negatywnie jest skorelowany z tym, że więcej, więcej osób uważa, że e, to państwo powinno zachęcać, w sensie państwo powinno oferować.
Nie, pozytywnie skorelowany. Im więcej osób płaci z prywatnej kieszeni za opiekę zdrowotną, tym więcej osób uważa, że to jest chamstwo i że to państwo się powinno tym zajmować, a nie ja z własnej kieszeni i że to powinien być yy, priorytet dla państwa.
Tak, dobrze, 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 okej, tak, masz rację. Tak, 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 tak. Serdecznie dziękujemy naszym patronom i patrun, pa, patrunkom, o patrunkom.
A nie mówisz, przerywamy program?
Nie, tym razem jak widać nie. <laughs>
No to będzie dziwnie, jak nie powiesz, przerywamy program.
A to pewnie byście się zauważyli, że... Dobra, przerywamy program, żeby serdecznie podziękować naszym patronom i patronkom. W szczególności dziękujemy.
Marcelinie Zawiszy, Sabinie Śliwce i Staremu Komuniście.
Czyli najhojniejszym patronom. Prawdopodobnie zauważyliście, że od jakiegoś czasu lepiej nas trochę słychać, lepiej nas widać. Ten sprzęt, który był konieczny, aby dokonać tych upgrade'ów, został zakupiony między innymi ze środków z Patronite'a, więc jak widzicie, ta krwawica nie idzie tylko na coś, co jest zupełnie nieprzydatne z waszego punktu widzenia. Jeżeli zdecydujecie się wesprzeć nas dwudziestoma złotymi lub więcej, traficie, trafiacie na specjalną grupkę patronacką, gdzie są pogaduchy oraz filmiki, których nie zobaczycie nigdzie indziej. Możecie nam postawić również wirtualną kawę na Buy Coffee T O.
Tak, nagle się okazało, że jeżeli e, trzeba płacić za ten, e, za, za to dobro, jakim jest ochrona zdrowotna, no to się okazuje, że jednak to państwo powinno, e, powinno załatwiać. Dobrze, no to o co, o co właściwie chodzi? Aha, czyli, czyli mamy tak, e, mamy służbę zdrowia, gdzie rośnie delikatnie nakłady na nią w, jako udział w P K B, mamy coraz więcej lekarzy, mamy coraz więcej osób, które korzystają również z prywatnej ochrony zdrowotnej i mimo tego wydłużają się kolejki w publicznej ochronie zdrowia. Co to może być?
Co to może być? No i nasza hipoteza jest taka, że przede wszystkim jest to problem demografii. Okazuje się, że od dwa tysiące dwunastego roku do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przybyło nam niemal dwa miliony osób w wieku poprodukcyjnym, czyli jeśli chodzi o kobiety w wieku sześćdziesiąt i więcej, jeśli chodzi o mężczyzn sześćdziesiąt pięć i więcej.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest dwa, to jest jedna czwarta takich, takich osób. Mieliśmy ich prawie siedem milionów, a teraz w dwa tysiące dwunastym roku, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim prawie dziewięć milionów.
Mhm. E, czyli po prostu przybywa nam osób, które są potencjalnie w gorszym, w gorszym stanie zdrowia. Z raportu P W C wynika, że pięćdziesiąt pięć procent wydatków na ochronę zdrowia kierowanych jest do osób po sześćdziesiątym roku życia, chociaż jako żywo nie stanowią one jeszcze pięćdziesiąt pięć procent całego społeczeństwa. Czyli jeżeli powiększa nam się ta grupa, która za przeproszeniem wielkim przejada więcej, która jest bardziej kosztowna dla och- Mhm.
Potrzebuje po prostu więcej opieki zdrowotnej, więcej usług opieki zdrowotnej ze względu na wiek.
Tak, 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 tak. No to, to, to po prostu wydłużają nam się kolejki i jeżeli nie będzie żadnej interwencji państwa, <laughs> to problem ten będzie się po prostu powiększał, bo będzie coraz większy odsetek osób w tym wieku. Jednocześnie będzie coraz mniejszy odsetek osób młodszych, które płacą składki, co nie musi de facto oznaczać tego, że tych składek będzie coraz mniej, bo to jest też zależne od tego, ile zarabiamy, od wydajności pracy, więc być może może być tak, że ten ubytek liczby osób w wieku produkcyjnym będzie rekompensowany z wzrostem wydajności, wzrost, wzrostem płac, ale jeżeli byłoby ich tyle, ile było w poprzednich kohortach, to ten wzrost składek byłby jeszcze większy.
Co można jeszcze zrobić z tym fantem? No, oprócz tego, żeby przyspieszyć to tempo zwiększenia wydatków na opiekę zdrowotną oraz kształcić jeszcze więcej lekarzy, bo to raczej, raczej nam nie zaszkodzi, natomiast w momencie, kiedy będziemy już mieli pieniądze, przede wszystkim zacząć od pieniędzy, bo potrzebujemy tych pieniędzy, żeby nie było takich sztuczek, jak mamy teraz, że pod koniec roku kończą się pieniądze na wykonywanie zabiegów, tak?
Mhm. Tak.
Mamy ludzi, mamy sprzęt i te i jedno i drugie stoi odłogiem, dlatego że brakuje środków z N F Z-u, żeby sfinansować daną procedurę. Więc, więc najpierw potrzebne są pieniądze, żeby można było sfinansować te świadczenia, żeby te kolejki nam trochę zmniejszyć. Druga rzecz to, którą...
Wie-, więcej cięć na składce zdrowotnej.
<laughs> Nie no,
Społeczeństwo nie wytrzyma.
na pewno jest dużo, dużo rzeczy organizacyjnie do zrobienia, bo znam skądinąd z różnych materiałów informacje na temat, nie wiem, jakichś drogo, drogich rezonansów magnetycznych, które działają tylko przez kilka godzin w dni wyłącznie, wyłącznie powszednie i nie, nie, nie są wykorzystywane, powinny chodzić niemalże całą dobę i pracować, dlatego że są bardzo drogie maszyny.
Mhm. Mhm. A dlaczego, dlaczego, ale, a dla-, dlaczego tak, dlaczego tak jest?
Dlatego, że między innymi tak na tyle mamy pieniędzy, żeby zapłacić za wykonanie badań.
Aha.
Czyli jakbyśmy mieli więcej pieniędzy na wykonanie badań i więcej pieniędzy na tych ludzi, którzy te badania wykonują, a potem robią opisy, czyli diagnozują na podstawie tego wyniku z badania, to można byłoby jakby pomnożyć, nie wiem, podwoić nawet liczbę tych badań wykonanych na danym rezonansie, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Nie kupując dodatkowej maszyny. Także możemy lepiej wykorzystać te zasoby, które mamy, jeżeli byśmy się sprężyli organizacyjnie, ale potrzeba też na to więcej pieniędzy.
Mhm. To, to co jest?
No i kolejna rzecz, zmniejszyć proceder nieodwoływanych wizyt, na które ludzie nie przychodzą.
Mhm, mhm.
Ja gdzieś, gdzieś słyszałem nawet, że co dziesiąta, co dziesiąta wizyta u specjalisty jest niewykorzystana, po prostu nie stawia się osoba.
Tak, tak.
O co trudno mieć też pretensje wyłącznie do ludzi, bo jak się umawiamy na za pół roku, to ciężko przewidzieć, że za te pół roku na przykład po pierwsze będziemy żyć, po drugie będzie nam dalej boleć, dalej będzie bolało nas to ucho, a nie drugie na przykład, albo nos.
Tak. Będziemy żyć. Albo, że, że nadal będzie boleć.
I trzecia, i trzecia rzecz, że, że na przykład nie wyskoczy nam coś, co nam uniemożliwi wizytę danego dnia, o danej godzinie.
Mhm. E, to jest prawda, ale co, co można z tym zrobić w ogóle? W sensie, czy to jest kwestia kultury, czy kulturą można w jakiś sposób sterować, czy na przykład jakieś mikroopłaty, na przykład nie, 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 e, nie rezygnujesz, to płacisz w jakiś sposób, nie wiem, doliczane jest do czegoś tam e, pięćdziesiąt złotych, czyli czy tyle, żeby to nie było e, naprawdę bolesne, ale żeby było odczuwalne.
No to byłoby spore obciążenie, żeby naliczać te, te, te pieniądze, ale to no, byłby jakiś czynnik mobiliz- mobilizujący.
Może, może akurat, może akurat to by, by było tyle, żeby całą machinę biurokratyczną opłacić.
Zależy jaka byłaby, no właśnie, zależy jaka byłaby wysokość takiej opłaty. Ja wiem, że jak Wprowadzono w, gdzieś w przedszkolach w Stanach wprowadzono opłatę
Aha, pamię- wiem, do czego zmierzasz.
za spóźnianie się rodziców po odbiór dzieci, to, to rodzice się bardziej spóźniali, bo wiedzieli, że po prostu zapłacą, za, jakby nie, nie mieli wyrzutów sumienia, tylko, tylko płacę, wymagam i, i nikogo to nie powinno interesować terminarz, o której przychodzę.
To rodzice się bardziej spóźniali, bo wiedzieli, że, mo- że mogą zapłacą. Okej. Tak, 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 tak. Ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Więc to mogłoby być podobnie, jeżeli ta kwota byłaby niewielka, to ludzie machaliby ręką, dobra, dziesięć złotych to trudno.
Może, może bardzo prosty mechanizm, czyli na przykład dzie- <laughs> dziesięć tysięcy.
Czyli dwieście złotych. Za, za wizytę, której, za wizytę, na którą, na którą nie przyszedłeś. Nie, no, no, połowa tego, co byś zapłacił, jakbyś szedł prywatnie do specjalisty.
Al- e, albo, albo może, może nie, nie, nie kij, tylko co? To nie, to nie będzie marchewka. Może nie kij, tylko informacja.
pięć złotych, jak przyszedłeś na, na wizytę.
<laughs> E, nie.
Żeby jeszcze wydłużyć kolejki, bo ludzie by wtedy dodatkowo się zapisywali do specjalistów, do których nie muszą chodzić, żeby dostać pięć złotych.
Że... E, myślałem o czymś innym, ale ten pomysł też jest warty rozważenia.
Nale, nalepka, nalepka dzielny pacjent.
<laughs> Mam taką nalepkę, dostałem podczas po, po, pobierania <laughs> krwi.
Brawo, jesteś zuch.
E, nie. Może na przykład S M S z przypomnieniem. E, jeżeli na przykład chcesz odwołać, no to napisz nie. E,
Co już, to już coraz częściej funkcjonuje i to jest jakby absolutnie podstawa.
I też nie działa.
Powinno być to wszędzie i u każdego lekarza tak naprawdę powinno być.
Mhm.
I przy każdym świadczeniu powinno być taki S M S przypominający.
E, I z, z jakąś groźbą. Jeżeli nie odpowiesz albo jeżeli skłamiesz, to robimy ci, <laughs> robimy ci wjazd na chatę.
Por-, porwiemy twoją córkę. Płacisz dwieście złotych.
<laughs> dwieście tysięcy. E, dobrze. E, coś jeszcze, czy, czy kończymy tymi, kończymy tymi, kończymy tymi, ty, ty, tymi żartami?
Nie, nie, wydaje mi, wydaje mi się, że wyczerpaliśmy ten temat. Tyle żeśmy wymyślili. Czyli takie, ta, takie są przyczyny, takie są przyczyny wydłużania się kolejek.
<laughs>
To wszystko przez emerytów. Jak zwykle znaleźliśmy chłopców do bicia.
I dziewczyny.
I dziewczyny.
<laughs> Trzymajcie się, chłopcy i dziewczyny emeryckie w kryzysie emeryckości. Ale ci, którzy pracują albo nie pracują, też się trzymajcie.
Do zobaczenia i do usłyszenia.
Pa, pa.